Dramatyczne sceny rozgrywają się na południu naszego kraju, gdzie intensywne opady deszczu doprowadziły do tragicznych powodzi. W związku z tym rząd ogłosił stan klęski żywiołowej w województwach dolnośląskim, śląskim i opolskim. W tych trudnych chwilach nie brakuje solidarności, a wielu Polaków z zaangażowaniem ruszyło z pomocą powodzianom, zarówno osobiście, jak i poprzez wsparcie internetowych zbiórek funduszy. Anna Lewandowska miała zaplanowany event Health Day, który miał odbyć się dwudziestego ósmego września we wrocławskiej Hali Stulecia, a ceny biletów wahały się od dwustu sześćdziesięciu dziewięciu złotych do trzystu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Mieszkańcy Wrocławia pokazują, co znaczy prawdziwa mobilizacja. Od kilku dni wzmacniają wały przeciwpowodziowe, a miasto żyje w stanie podwyższonej gotowości. Prezydent Jacek Sutryk zaapelował o odwołanie zaplanowanych imprez, a wśród tych, którzy odpowiedzieli na to wezwanie, jest Anna Lewandowska. Znana trenerka i żona słynnego piłkarza zdecydowała się przesunąć termin swojego wydarzenia Healthy Day, które miało odbyć się w Hali Stulecia. Niektórzy internauci sceptycznie podchodzą do działań Anny Lewandowskiej, zwracając uwagę, że to decyzja prezydenta Wrocławia miała kluczowe znaczenie w przesunięciu terminów imprez. Inni wyrażają niezadowolenie z tego, jak gwiazdy reagują na sytuacje kryzysowe, sugerując, że często działają pod presją opinii publicznej. Jednak nie brakuje też głosów pozytywnych, które doceniają wszelkie formy pomocy i mobilizację w obliczu katastrofy. Z tego, co wiem, to prezydent Wrocławia odwołał wszystkie imprezy, a jak pani pomaga, pani Aniu, pomagaj, bo nie wiesz, co z kasą robić, dobra decyzja, bezpieczeństwo najważniejsze. Brawo Aniu, a pani pomogła, ludzie mają inne zmartwienia niż treningi, można przeczytać w komentarzach.